Yo, what's up, z tej strony Lupkurc i zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w Amnezja na ślepo. No i w tym odcinku hmm, podejmiemy szaloną próbę wskoczenia do... O, for... Eee, <laughs> Okej, okay. Z tobą jest strasznie. No niestety, e, nie o to tutaj chodziło. E, Okej, gdzie mnie to wywaliło? Gdzie do cholery jestem? To chyba jakiś znacznie wcześniejszy zapis. Hmm. No dobra, mm, to było... A tak, chyba już, chyba już pamiętam. Że no to kawałek faktycznie. Dobra, ale wszystko mam. Tak jest. Eee, mam parę siniaków, lekki ból głowy.
Have all the orb pieces you need.
No nieważne.
I know I have no right to ask anything of you, but if you could find it in your heart to gather the
Eee, tak, tak, siema. Cieszę się, że mogłem się tu zrespawnować. Dobra, no to nic, lecimy. Nie mogę tam po prostu wskoczyć. Dobra, tylko... Tych schodów ja wcześniej nie zauważyłem. Być może też... I tych cel też nie zauważyłem. A nie, chwila, ja już chyba je... Tak, sprawdzałem je w poprzednich odcinkach, nawet sobie zapalę tutaj, żebym wiedział, że na pewno tutaj byłem. To jest nic. O! A tych cel jeszcze nie otwierałem. To na pewno. Zapalimy sobie tutaj. A, pochodnię, której nie ma. No. Bardzo nieśmiało, ale weźmiemy to krzesiwo. Bo w sumie czemu by nie. No tutaj kolejne cele służące do przechowywania hmm, przyszłych, przyszłe ofiary.
I know this. I've been here already. I know this taste. A taste of Damascus rose obfuscating the truth in a dim haze. They may sweep the traces from my memory, but my body remembers. These cuts speak volumes, even though my mind remains silent. They will be back. Oh, they will be back.
Okej, co my tu mamy? Mięso. Aha, to ja już wiem, jak można wykorzystać to mięso w pewnym dosyć niecnym celu, a mianowicie zwabienia tego potworka w tej studni. Tego potworka w tej studni, wszystko oczywiście wiecie. No dobra.
I see you have all the orb pieces you need.
No, może, może właśnie o to chodzi. No i gdzie była ta studnia? Tutaj, okej. No to tak, podciągamy linę.
Będziemy łowić <laughs> naszego kochanego potworka. No, no całkiem spory kawał mięsa. Dlaczego Daniel sam go nie wpierdoli, to ja nie wiem, ale zobaczymy. No cóż, jak widzicie, da się, da się. Dobra. Coś ciągnie za... No shit, Sherlock. No i co mam teraz zrobić? Aha, dobra. I co ja go teraz... Dobra. Chyba właśnie o to chodzi. Nie wiem, miałem zebrać jakąś jego ślinę czy coś? Mhm. Tak, co ewidentnie czymś ocieka. E, szczątki, dobra, świetnie. No, swoją drogą Daniel pewnie dawno już nic nie jadł. I pewnie sam na ten
I see you have all the orb pieces you need.
fragmenty kuli.
I know I have no right to ask anything of you.
Mhm.
But if you could find it in your heart to gather the ingredients for Vile's tonic before attempting to mend the orb, there might still be a chance for you to save me.
No ja chyba odnalazłem wszystkie te fragmenty. Dobra. Chwila. Aha. No dobrze, ale krew czy tą substancję, bo... Mhm. Czyli zostawiłem sobie trochę tej... Tylko kurwa, o co chodzi? Co ja tu jeszcze mam? Fragment kuli? No nie, fragmenty kuli to mnie nie interesują.
Please, my fate is in your hands.
Cholera wie, nie wiem, może to mi do czegoś pomoże. A... Coś tam, coś tam. Hmm.
I see you have all the orb pieces you need. I know I have no right to ask anything of you.
A i owszem.
But if you could find it in your heart to gather the ingredients for Vile's tonic before attempting to mend the orb, there might still be a chance for you to save me.
Dobra. Nie no, tego chyba już... Wiecie co? Pokminię sobie troszeczkę i wrócę do was za chwilę.
Please save me.
No dobra, witam was ponownie. Nie wiem, jak należy wykorzystać elementy tej składniki, tej mikstury.
My fate is in your hands.
Cofnąłem się nawet do samego początku tej lokacji, żeby poszukać jakiegoś, nie wiem, czegoś, co mogłoby pomóc. Ale jedyne miejsce, do którego możemy się w tej chwili udać, to chyba prezbiterium, gdzie ostatnio no, wygoniły nas stamtąd potwory. A zobaczymy może. No teraz i tak czy siak musimy się tu udać. Tym bardziej, że mamy wszystkie fragmenty kuli. No najwyżej temu kolesiowi po prostu nie pomożemy. No trudno, mówi się.
Okej. Ewidentnie no nie było tego skryptu ostatnio, więc... Więc najwyraźniej dobrze nam idzie. O, for fuck's sake! O! <laughs> Dobra. Śpi. What the fuck? <laughs> Aha, dobra. <laughs> Spoko. To tak miało chyba być. Nie, czy to jest ekran wczytywania? No nie mam pojęcia. Aha, dobra. Czyli one miały mnie dorwać. Może to jest jakieś alternatywne zakończenie, nie mam pojęcia. Obawiam się, że...
You had me worried. Quite frankly, I'm not sure what to do with you. I hold no grudge against you, Daniel. We are so very much the same, you and I. Did you really drink from the amnesia mixture? It does explain so much of your behavior.
<laughs> Ja nic nie robię.
You never did finish what you set out to do. You talked about redemption, how you would face the orb's shadow and save our work, and me.
Nie no, słuchaj, koleś, wszystko spoko, ale te więzienie macie raczej lipne, bo...
I will grant you another chance to redeem yourself. You can wait
Sobie... Mm, dobra, niech on sobie tam gada. Eee, bo tam i tak straciłem już wątek. Nie. Mm.
here and stop the shadow.
No, z tego co widzę, no to tak sobie można tutaj...
Thank you, friend.
Yy, może... O, świetnie, oliwa. Chociaż powiem szczerze, w takiej w obecnej sytuacji, no to tam raczej średnio bym się tą oliwą przejmował. Przynajmniej jej brakiem. Nie wiem, może to trzeba jakoś wyważyć tym. Nie no, wątpię, to raczej głupi pomysł. No ale dobra. Aha, w ten sposób, dobra, spoko. Nie wiem, mówię, powiem szczerze, że po prostu kompletnie, to był pomysł taki bardzo spontaniczny, ale no jak widać bardzo poprawny. Cóż, te, te odgłosy ewidentnie Daniela niepokoją. Notatki czy zadania. Zawsze się zastanawiam i zawsze włączam to... Włączam, przepraszam, nie to co trzeba. Aha, klucz, no dobra. Czyli bez klucza się nie obejdzie. No a klucz jest pewnie na drugim końcu tego zapiździejewa. Co my tu mamy? No nic. Póki strażnika nie ma, możemy sobie ee, wiatr.
Spoko. Co my tu mamy? To jest ta mikstura lecznicza, chociaż nie wiem po cholerę mi ona, bo raczej, raczej ta druga mikstura była bardziej przydatna. Uuu. Kolejne mroczne wspominki dla niej. O, i kolejny jeszcze ciepły pan do wykorzystania. No nic, ma kaloryfer. Dobra, nieważne. Krzesiwo. Hmm, hmm. To teraz tak. Tutaj byłem czy nie byłem? O, notatka, dobra, bierzemy. Hmm, dobra. No to jakbyś, jakbyście chcieli, to stopujcie i czytajcie. Okej, kolejna fascynująca notatka. Też raczej nie, nie wnosząca za dużo do fabuły. No dobra, oliwa. W cholerę mamy tej oliwy. No, jest naprawdę nieźle. Myślę, że spokojnie powinno starczyć nawet na jakieś bardziej ciemne etapy gry. Okej, tu mamy jakieś... Hmm. Więźniowie ewidentnie chcieli się tutaj zintegrować troszeczkę. Eee, a to jest moja cela. Aha, no to... Nie, przed chwilą tego nie zauważyłem. <laughs> Nie no, chyba aż taki mało spostrzegawczy nie jestem. Dobra. No to to już byłoby na tyle. Zostało nam to. No studnia, no to też musi być i wiadro pewnie potrzebne. Nie wiem, no jeśli w tym... Nie, w którą stronę powinienem kręcić? Aha, jest już na samej górze. No to jest w miarę łatwa zagadka logiczna. No i spuszczamy, że tak powiem. Swoją drogą dzisiaj jest... O, chwila, zaraz sprawdzę. Dzisiaj jest dzień dwudziestego piątego lutego i podobno jest to Światowy Dzień Masturbacji. Więc a propos spuszczania. <laughs> Taka anegdota mi się przypomniała. Okej, mamy jakąś wodę, czy... No, po cholerę mi wiadro wody.
Kill them all, burn the castle to the ground.
Hmm. To jakieś kuźwa rury zamknięte. No nic, przejdziemy się dookoła i poszukamy jakiegoś miejsca, gdzie możemy użyć wiadra wody. Hmm. Nie wiem, intryguje mnie te rury w ścianie. Pewnie będę potrzebować jakiejś... A, no dobra. Aha, w tej rurze jest, yy, jest klucz, dobra. No to co, mam po prostu przepchnąć go wodą, tylko że... A właśnie, on może tam wylecieć.
O, genius. Dobra. Zardzewiały klucz. No nic. Later, noobs. O, i nice. Dobra, pobiegniemy. Pobiegnijmy. Ewidentnie nie podoba mi się. O, for fuck goddamn sake. Jeśli coś jest za mną, to nie chcę o tym wiedzieć. To może powinienem zamykać drzwi za sobą, ale... Ale to, o kurwa, prawo, lewo. O ja pierdolę. Dobra. Yy, nie, jak mniemam, coś tam za mną łazi. Ale nie chcę się odwracać, nie chcę tracić czasu. Równie dobrze może to być po prostu jakiś straszak ze strony twórców gry, tylko żeby nie było jakichś elementów zręcznościowych, bo normalnie się pochlastam. Dobra, jest, są drzwi. Baran, Daniel. Nawa, no dobra. Nie wiem, jak mniemam, te efekty audiowizualne miały nas tylko zmobilizować do biegnięcia, <laughs> bo chyba nic za, za mną nie szło, ale to wolałem tutaj nie ryzykować. Tylko szkoda mi kolegi tego Agrippy, czy jak mu tam, bo wydaje, wydaje mi się, że nie, po prostu nie zdołałem mu pomóc. Bardzo chciałem to zrobić. Dobra, zacznijmy od notatki, która, no chyba wstrząsnęła Danielem i to na poważnie. <laughs> O, what the fuck? Chyba nie trzeba było jej zabierać tak szybko, <laughs> tylko najpierw tutaj rozejrzeć się po okolicy.
eighteenth of August, eighteen thirty-nine. Tonight, we will unlock the power of the orb and ultimately banish the shadow hunting me. I feel it closing in on me, and I fear for my life more than ever. Just outside Altstadt lies a small settlement where Zimmerman, a dairy farmer, lives with his wife and three children.
A, na retrospekcję, dobra. No dobra, to może być ciekawe. Jesteśmy, no to jest chyba jedyna lokacja w grze poza zamkiem.
Quickly went there. The visit was unexpected, and Alexander was able to strike Herr Zimmerman down without alerting others.
Chyba Daniel, ale ja bym z...
He went to take care of the farmhands.
na rękach szybciej szedł. No dobra, no w sumie.
I began to look for the children.
Chcesz budować dramatyzm, to spoko. E, no nic, trzeba by sobie zakończyć ten odcinek też.
We should have more than enough prisoners to finish the ritual now.
Um, ale dobra, to pójdziemy do tego domku z... Albo i nie pójdziemy. No może te retrospekcje będą takie etapami, wiecie, coś a la Lost czy coś. No dobra, ale my sobie tutaj zakończymy ten odcineczek i zapraszam was na kolejne. Niech moc będzie z wami.